Dwudziestu siedmiu ministrów handlu spotkało się w poniedziałek w Brukseli, aby opracować wspólną odpowiedź na trzydziestoprocentowe dopłaty celne ogłoszone w sobotę przez Stany Zjednoczone. Unia Europejska nadal w pierwszej kolejności stawia na negocjacje. Twierdzi jednak, że jest gotowa użyć wszystkich środków, aby bronić swoich interesów, nie podając jednak wielu szczegółów. Ale niektóre kraje członkowskie, takie jak Francja i Hiszpania, chcą podnieść głos.
Moi, je veux qu'il n'y ait aucun tabou dans la capacité de réponse européenne. À partir du moment où vous vous bridez, vous empêchez un certain nombre de réponses, vous n'êtes pas dans un rapport de force favorable. Et c'est peut-être là où nous devons évoluer dans la méthode, c'est assumer, même si ce n'est pas forcément une finalité souhaitée, mais assumer que nous savons répondre sur beaucoup de questions différentes qui concernent l'économie américaine, euh, faute de quoi, évidemment, euh, le rapport de force tendra vers un déséquilibre qui sera inacceptable.
Pierwszy europejski pakiet środków zaradczych został już przyjęty, ale obecnie jest wstrzymany. Jedną z nowych opcji na stole jest drugi, większy pakiet środków zaradczych wyceniony na siedemdziesiąt dwa miliardy euro. Mówi się również o uruchomieniu instrumentu przeciwdziałania przymusowi. Jest to mechanizm reagowania na presję handlową poprzez nakładanie ceł lub ograniczenie dostępu do zamówień publicznych.
We should negotiate for sure. We do have still time left. What we need to change is we need to be very concrete now how we will retaliate. We were very abstract until now. We need to be very concrete. This is our package. This is what we will do. We will use the anti-coercion instrument. And that, I think, will have spooked the markets and maybe also then President Trump. So we have to be very concrete of how we will retaliate now.
Termin upływa pierwszego sierpnia. Unia Europejska powtarza, że chce uniknąć wojny handlowej ze swoim głównym partnerem. Twierdzi jednak, że jest przygotowana na wszystkie scenariusze.